Na septembrusiu to jest flagowy numer Vogue'a. Zaczął się od Woga amerykańskiego. Łączy się to z tym, że jesienią wchodzą nowe kolekcje, kolekcje jesienno-zimowe, na których zawsze <trycyjnie> tradycyjnie zarabiało się najwięcej, o wiele więcej niż na wiosenno-letnich. Jest to koniec wakacji, powrót do szkoły, więc jakoś z czasem ten nacisk stawał się coraz silniejszy. Dostałam taką szansę od lektora naczelnego Filipa Dentala do wystylizowania wyjątkowej, wrześniowej okładki, czyli najważniejszego numeru w roku. Biorą w tym udział trzy dziewczyny, czyli fotografka, Sonia Szóstek, ja i supermodelka. Hello everyone! I am Luna, and I am on the cover of Vogue Poland September issue. And I traveled all the way to Poland to shoot it. And I landed in Warsaw, and then I traveled four hours with the car to the countryside of Poland. And it was so beautiful. I really, I'm so happy that I've seen it. I even shot with little baby goats, which basically was the most fun part of it all. And yeah, just enjoy the story. I can't wait to show you guys and to see it myself. Bardzo się zależało na tym, żeby w tym numerze, żeby wszyscy fotografowie, którzy robili dla nas większe sesje, czyli wszystkie sesje mody, urody, żeby to byli polscy fotografowie i to się udało. W końców sesja sprowadza się do tego, gdzie ją, gdzie ją realizujemy i to, gdzie ją realizujemy, bardzo mocno określa jej charakter, klimat itd. Więc to było naprawdę, naprawdę duże zaskoczenie dla mnie, że istnieje tak piękne i malarskie miejsce, to którym po prostu nie wiemy. Aleksandra Agoston jest dziewczyną Chrisa Kolsa, który właściwie chyba zrobił jej takie najbardziej hot portfolio. Wie, że ona jest taką dziewczyną jak z Helmuta Newtona. Padnie hasło, wrześniowy numer, każdy wie, że to jest coś większego, że ktoś się wkłada więcej pracy, że to jest jakby taki wyjątkowy numer, który no musi wywołać to wrażenie wow. To ja ma mówiła bardziej delikatną radę, ja te włosy kręcone. I fajnie właśnie, że też przy tym zdjęciu naszym wspólnym było to połączone i początku tak, jakąś jest... jedność w tym wszystkim. My tylko widzimy takie urybki na sesji, więc okay. czekamy z na same, które zostaną wybrane. to jest tak naprawdę jazda bez trzymanki. Fani mody znają oczywiście przegląd tego, co się działo na wybiegach i wydaje mi się, że z łatwością wybiorą to, co akurat im się podoba. Znajdziemy jak zwykle portrety wyjątkowych postaci związanych z modą, z kulturą, ze społeczeństwem. I znajdziemy przede wszystkim kawał ciężkiej pracy, którą cały zespół włożył w ten numer.